Witajcie na kanale Przełam się. W kolejnym materiale przeanalizujemy temat wpływu alkoholu na mózg w ciągu kolejnych tygodni od spożycia. Dziś przyjrzymy się, jak spożywanie alkoholu wpływa na funkcjonowanie mózgu oraz ogólny stan zdrowia. Zrozumienie tych efektów jest kluczowe, ponieważ wiele osób nie zdaje sobie sprawy z długoterminowych konsekwencji swoich nawyków związanych z piciem. Chcemy dostarczyć Wam wiedzę, która pomoże podejmować zdrowsze decyzje. Niezależnie od tego, czy jesteście okazjonalnymi konsumentami alkoholu, czy rozważacie jego ograniczenie, ten materiał jest dla Was. Zapraszamy do zgłębienia naukowych faktów na temat alkoholu i jego wpływu na mózg oraz do odkrycia, jak można dbać o zdrowie swojego umysłu. Wpływ alkoholu na mózg. Alkohol wpływa na strukturę i funkcję mózgu na wiele istotnych sposobów. Po spożyciu zmienia aktywność neuroprzekaźników, wpływając na nastrój, procesy myślowe oraz koordynację. Przewlekłe spożywanie alkoholu może prowadzić do zmniejszenia objętości mózgu oraz zaburzeń pamięci i zdolności uczenia się. Statystyki pokazują, że niemal 14 milionów dorosłych w Stanach Zjednoczonych zmaga się z zaburzeniami związanymi z alkoholem, co podkreśla skalę problemu i jego potencjalne ryzyko. Znany ekspert Robert Rutkowski podkreśla, jak ważne jest zrozumienie tych mechanizmów, ponieważ nawet umiarkowane picie może mieć długotrwałe konsekwencje. Świadomość tych biologicznych procesów pozwala lepiej docenić znaczenie zdrowych nawyków związanych z alkoholem. Krótkoterminowe skutki spożywania alkoholu. Spożycie alkoholu szybko wpływa na funkcje poznawcze. Jednym z najbardziej zauważalnych efektów jest upośledzenie pamięci. Możecie mieć trudności z przypomnieniem sobie rozmów czy wydarzeń z poprzedniego wieczoru. Decyzje podejmowane pod wpływem alkoholu często są pochopne, co prowadzi do działań, których normalnie byście nie podjęli, na przykład wysyłania wiadomości do byłego partnera czy podejmowania ryzykownych zachowań. Picie w dużych ilościach potęguje te efekty, zwiększając ryzyko wypadków i sytuacji, których można później żałować. Przykładem jest wieczór, podczas którego z entuzjazmem tańczycie na stole, by rano obudzić się bez wspomnień, jak tam trafiliście. Te powszechne sytuacje przypominają nam, jak ważna jest odpowiedzialność w spożywaniu alkoholu.
Długoterminowe konsekwencje. Długotrwałe spożywanie alkoholu może prowadzić do poważnych uszkodzeń mózgu. Badania wykazują, że przewlekłe picie wiąże się z atrofią mózgu, wpływając na obszary odpowiedzialne za pamięć, uczenie się i regulację emocji. Szczególnie niepokojące jest to, że może prowadzić do zespołu Wernickiego-Korsakowa, poważnego zaburzenia poznawczego. Jednak istnieje nadzieja. Neuroplastyczność mózgu pozwala mu częściowo się regenerować, nawet po latach nadużywania alkoholu. To podkreśla znaczenie umiarkowania i świadomego podejścia do spożywania alkoholu. Zrozumienie długofalowych skutków picia pozwala podejmować lepsze decyzje, które sprzyjają zdrowiu mózgu i ogólnemu dobrostanowi. Historie i świadectwa. Prawdziwe historie osób dotkniętych skutkami alkoholu pomagają lepiej zrozumieć problem. Jeden z bohaterów opowiadał, jak częste upijanie się doprowadziło go do poważnych problemów z pamięcią. Codzienne czynności stały się dla niego trudne i frustrujące. Opisał, jak wielokrotnie zapominał o ważnych momentach, takich jak rodzinne spotkania. Inna osoba podzieliła się swoją historią powrotu do zdrowia, podkreślając, jak ogromną rolę odegrało wsparcie bliskich i specjalistów. Dzięki terapii i zmianom stylu życia udało jej się stopniowo odzyskać sprawność umysłową i odbudować swoje życie. Te opowieści przypominają, że za każdą statystyką kryje się prawdziwy człowiek. Tworzenie wspierającego otoczenia sprzyja leczeniu i zwiększa świadomość poważnych skutków alkoholu dla zdrowia mózgu. Jak zapobiegać i jakie są alternatywy? Ograniczenie spożycia alkoholu i dbanie o zdrowie mózgu można osiągnąć poprzez proste, ale skuteczne strategie. Warto ustalić sobie granice, na przykład wyznaczając dni wolne od alkoholu w tygodniu. Zdrowy styl życia, regularna aktywność fizyczna i zbilansowana dieta poprawiają ogólne samopoczucie. Podczas spotkań towarzyskich można sięgać po alternatywy, takie jak woda gazowana, herbaty ziołowe czy bezalkoholowe koktajle. Są równie przyjemne, a jednocześnie nie mają negatywnych skutków. Jeśli czujecie, że macie trudności z kontrolowaniem ilości spożywanego alkoholu, nie bójcie się szukać wsparcia u przyjaciół, rodziny lub specjalistów. Pamiętajcie, że podejmowanie świadomych decyzji dotyczących alkoholu przynosi korzyści nie tylko dla zdrowia mózgu, ale również dla ogólnej jakości życia. W tym materiale przyjrzeliśmy się wpływowi alkoholu na mózg w ciągu kilku tygodni.
Omówiliśmy, jak może on zaburzać pamięć, procesy decyzyjne i prowadzić do długotrwałych uszkodzeń. Podkreśliliśmy znaczenie świadomego podejścia do alkoholu i umiaru w jego spożywaniu. Jeśli uznaliście ten materiał za wartościowy, zachęcamy do polubienia, subskrybowania naszego kanału i udostępnienia go innym. Wasze wsparcie pomaga nam szerzyć świadomość i dostarczać więcej informacji na istotne tematy zdrowotne. Razem możemy tworzyć społeczność, która podejmuje zdrowsze decyzje dla swojego mózgu i całego życia.